Hej, hej, witajcie w drugim odcinku na temat tego, jak wygląda ścieżka zawodowa lekarza, co dalej się dzieje. Tym razem opowiem o momencie, co się dzieje po zakończeniu studiów, czyli minęło już te sześć lat, o których opowiadałem, jak one przebiegają. I na końcu szóstego roku pozdawaliście już wszystkie egzaminy na szóstym roku i na końcu ukończyliście uczelnię, dostaliście dyplom zakończenia uczelni i dostaliście tytuł lekarza. No i co teraz dalej się dzieje? Więc zanim będziecie mogli uzyskać pełne prawo wykonywania zawodu, bo to pełne prawo wykonywania zawodu jest niezbędne do tego, żeby pracować, musicie odbyć przede wszystkim trzynastomiesięczny staż, staż podyplomowy, który umożliwi Wam otrzymanie pełnego prawa wykonywania zawodu. Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to staż zaczynacie pierwszego października, czyli kilka miesięcy po tym etapie, kiedy zakończyliście uczelnię. Staż odbywamy w szpitalu i może być to dowolny szpital w województwie, ale musi być to województwo, w którym jesteście zameldowani, bo w tym województwie, w którym jesteście zameldowani, to podlegacie pod tą Okręgową Izbę Lekarską i na terenie tej Okręgowej Izby Lekarskiej, tego województwa wykonujecie staż. Dlatego jeżeli jesteście zameldowani na przykład w Poznaniu, a chcecie staż odbywać w Gdańsku, to warto zastanowić się i pomyśleć, jak rozwiązać ten problem meldunkowy. Często teraz są też tak zwane meldunki tymczasowe, więc możecie po prostu zameldować się nawet w miejscu, gdzie wynajmujecie mieszkanie, ale jednak ten obowiązek meldunkowy musi być spełniony, żebyście podlegali pod konkretną izbę i do niej składali wnioski o udzieleniu Wam miejsca na staż. Na stronach internetowych określonych okręgowych izb lekarskich na pewno są tam zakładki dla stażystów i krok po kroku instrukcje, w jaki sposób złożyć wszystkie niezbędne dokumenty po to, żeby była Wam przydzielone miejsce stażowe. No bo do Okręgowej Izby Lekarskiej już, żeby odbyć staż, składacie po pierwsze wniosek o przyznanie prawa wykonywania zawodu, które będzie ograniczone do miejsca wykonywania stażu, czyli wszelkiego rodzaju recepty i wszystkie inne takie lekarskie rzeczy, gdzie podbijacie się pieczątką, mają ważność tylko w obrębie pacjentów, których leczycie w miejscu odbywania stażu. Natomiast wszystko inne, no nie macie jeszcze pełnego prawa wykonywania zawodu, które jest no nieograniczone niczym. I dodatkowo do Okręgowej Izby Lekarskiej składacie wniosek o skierowanie Was na staż do konkretnego szpitala. Jeżeli chodzi o mniejsze szpitale gdzieś w województwie, to zazwyczaj nie ma najmniejszego problemu, żeby zosta- dostać się tam na staż. Wręcz można powiedzieć, że otwierają szampany, jak widzą, że młody lekarz przyjeżdża i najprawdopodobniej po skończeniu stażu również będzie robił u nich rezydenturę. Natomiast jeżeli chodzi o kliniki w dużych miastach, no to może być problem. Na przykład najbardziej masakrycznie to jest chyba w Warszawie, bo jest ograniczona ilość miejsc stażowych, a na przykład jest dużo chętnych osób, które chcą staż tam robić. No i wtedy w momencie, w którym składa się te wnioski o staż, to też tam załącza się informacje o średniej uzyskanej z ocen ze studiów i na podstawie średniej ocen ze studiów jest rekrutacja na te miejsca stażowe w określone jednostki. No i niestety nie zawsze to się musi udać. W tym momencie dosyć istotna też jest decyzja, w jakie miasto wybieramy, żeby robić tam staż. No bo możemy robić staż w dużym mieście, nawet w tej klinice, w tym szpitalu, w którym uczyliśmy się i studiowaliśmy, lub też w małym jakimś mieście średniej wielkości. Na przykład ja planuję iść na staż do Włocławka, czyli miejsca, z którego pochodzę, miasta, z którego pochodzę. I Włocławek jest miastem około stu tysięcy mieszkańców, więc tam nie ma kolejek na staż, więc bez problemu na ten staż tam się dostanę. Natomiast gdybym chciał do Gdańska, no to tutaj byłby no, duży problem. I, i jakie są różnice między dużym i małym miastem? Jeżeli chodzi o duże miasta i kliniki, możecie mieć na początku wrażenie, z tego co rozmawiam ze znajomymi, że jednak jesteście trochę traktowani jeszcze jak kolejny rok studiów, czyli jeszcze nie do końca wam powierzane są odpowiednia ilość obowiązków, jeszcze nie, czu-, nie czujecie takiej niezależności, odpowiedzialności związanej z podejmowaniem decyzji. Natomiast w mniejszych miejscowościach, gdzie jest duży niedobór yy, lekarzy, to po pierwsze też każda klinika, w której odbywacie swoją cząstkę stażu, no to chciałaby, żeby może nowy lekarz rozpoczął u nich rezydenturę i zasilił ich szeregi, więc bardzo dużo jest też obowiązków i roboty, bo jest mniej personelu, jak i również często jest dużo większe zainteresowanie tobą i chęć nakłonienia cię, ej słuchaj, tu jest fajnie, pokażemy ci, że nie wiem, interna czy anestezjologia może być super i chodź do nas, rób tutaj rezydenturę, bo potrzebujemy ciebie, jesteś ważny, a tam jesteś jednym z tysiąca studentów i tysiąca ludzi i tysiąca w ogóle osób, które tutaj są, więc możecie poczuć się trochę mniej, że tak powiem, mile widziani. No ale też często osoby, które decydują się na staż i potem specjalizację, robienie ich właśnie w ośrodkach akademickich, to są też osoby, które jednocześnie chcą robić doktorat i rozwijać się naukowo, więc oczywiście dla tych osób bardziej lepsze będzie robienie w dużych miastach i w ośrodkach akademickich lub też w mniejszych miasteczkach, miejscowościach jest też taka opcja. Na, na każdej stronie Okręgowej Izby Lekarskiej powinien być jakiś taki prospekt, plan z wymienionymi szpitalami, w których możecie odbywać staż podyplomowy, więc warto się tym zainteresować i sprawdzić, że jeżeli chcecie w jakimś waszym mieście robić staż, no to czy to miasto gwarantuje, że możecie odbyć ten staż. Jeżeli chodzi o staż tak naprawdę, to staż trwa trzynaście miesięcy.
Mówiłem Wam już o tym, ale powiem Wam mniej więcej też, z jakich dziedzin staż musicie odbyć w czasie tych trzynastu miesięcy. Jest to jedenaście tygodni z interny, przy czym jeden tydzień w tym musi być związany z tam odnośnie krwiodawstwa i krwiolecznictwa, osiem tygodni pediatrii, osiem tygodni chirurgii ogólnej, siedem tygodni położnictwa i ginekologii, trzy tygodnie anestezjologii intensywnej terapii, cztery tygodnie psychiatrii i sześć tygodni medycyny rodzinnej, czyli tak naprawdę jest to siedem takich działów przedmiotów, które musicie zaliczyć w czasie stażu, odbyć właśnie staż w tych podmiotach. Więc to są takie najważniejsze, podstawowe w sumie oddziały y, związane z medycyną, no, w których musicie nabyć doświadczenia tego stażowego i już w tym czasie no, często jest tak, że już prowadzicie pacjentów, ich dokumentację, badacie, zlecacie badania, no już dużo odpowiedzialności na Was ciąży. I po skończeniu tego stażu dochodzimy do creme de la creme, czyli specjalizacji. I czym ta specjalizacja lekarska jest? Bo tak naprawdę nie ma obowiązku posiadania specjalizacji. Możecie mieć pełne prawo wykonywania zawodu i nie posiadać specjalizacji. Tak samo w trakcie robienia specjalizacji tak naprawdę jeszcze nie macie tej specjalizacji, czyli na waszej, powiedzmy, pieczątce nadal jest napisane tylko lekarz. Nie lekarz czegoś tam czegoś, specjalista czegoś czegoś, bo właśnie żeby zdobyć ten tytuł specjalisty w danej dziedzinie, po to robi się tą specjalizację. I zazwyczaj yy, normalnie, yy, no znaczy nienormalnie, no w większości przypadków studentów, którzy kończą studia, robią staż, są już lekarzami po stażu, no to wtedy chcą zrobić specjalizację w trybie rezydenckim. Co to znaczy? Znaczy, że jesteście lekarzem rezydentem w danym szpitalu, jesteście przypisani do jednostki danego szpitala, gdzie robicie główną część, bo tak samo w trakcie specjalizacji, która jest procesem, który trwa kilka lat, no, minimalnie cztery, maksymalnie sześć albo więcej w przypadku jakichś bardzo skomplikowanych specjalizacji, to jest czas, w którym wy pracujecie w szpitalu, odbywając staże też w różnych miejscach, przy czym jest ta jedna jednostka macierzysta, do której jesteście głównie przypisani, głównie w niej pracujecie i dodatkowo jeszcze jeździcie po parę tygodni w różne miejsca, żeby dodatkowe te staże jeszcze wykonywać. Tak jak mówiłem, dostawanie się na rezydenturę, czyli sytuację, w której to państwo, w której to Ministerstwo Zdrowia płaci waszą pensję, a nie szpital, w którym pracujecie, no to właśnie ta rezydentura, to też dostawanie się na nią wygląda trochę jak dostawanie się do szkoły średniej czy na studia, że musicie złożyć swój wniosek, że chcecie się dostać i to wszystko, czy dostaniecie się na specjalizację, czy nie, zależy przede wszystkim od waszego wyniku egzaminu L E K, czyli lekarskiego egzaminu końcowego. Jest to egzamin, który tak naprawdę od niedawnych zmian w prawie można pisać już po skończeniu dziesięciu semestrów studiów, czyli po skończeniu piątego roku, na szóstym roku już możecie spróbować podchodzić do lekarskiego egzaminu końcowego, ale zazwyczaj robi się, podchodzi się do egzaminu lekarskiego końcowego, no, macie kilka możliwości, bo przede wszystkim lek odbywa się dwa razy w roku, tak? Na jesień i na, i na wiosnę, więc w tym momencie, kiedy skończycie w czerwcu studia, to możecie na jesień jeszcze przed rozpoczęciem tak naprawdę stażu, czy w trakcie stażu, początku stażu, możecie spróbować napisać lek, możecie go na, potem na wiosnę w środku stażu, jak i pod koniec stażu na kolejny rok. Czyli macie kilka podejść do tego leku. Wydaje mi się, że pierwsze dwa są darmowe, a potem za każde kolejne podejście do egzaminu należy zapłacić. I polega to na tym, że liczy się najlepszy wynik uzyskany, czyli na przykład jak na początku dostaliście, nie wiem, sto siedemdziesiąt punktów, następnym razem sto pięćdziesiąt, to zawsze ten wasz najwyższy wynik będzie się liczył w momencie, kiedy będziecie składać podania, wnioski, nabór na specjalizację. Do tej pory, chcąc robić jakąś specjalizację, składając wnioski, się składało na jedno województwo kilka jednostek. Teraz e, trochę zmiany prawne były i od dwa tysiące dwudziestego pierwszego wchodzą w życie, że troszeczkę inaczej się, że wybiera się dziedzinę, województwa, około można piętnastu wariantów, z tym, że właśnie jaka dziedzina, jakie województwo, czy tryb rezydencki, czy pozarezydencki, o którym też za chwilę powiem. No i wtedy po prostu składamy te wszystkie wnioski i za jakiś czas jest lista też, jakie są dostępne miejsca rezydenckie i potem, czy dostaliśmy się za pierwszym razem, czy nie. No i wtedy staramy się przez te pół roku, powiedzmy, poprawić lek, albo no wybrać inną specjalizację, z której są jeszcze wolne miejsca i nabór nadal trwa, no ale to wszystko zależy od naszej sytuacji, od tego, jakie specjalizacje chcemy robić. Tak samo teraz z nowymi zmianami, oprócz wyniku egzaminu końcowego, lekarskiego egzaminu końcowego, za które można zdobyć dwieście punktów, można dodatkowo jeszcze dostawać dodatkowe punkty, na przykład za tytuł naukowy doktora, który macie jeszcze przed pójściem na specjalizację, można dostać pięć punktów. Jeżeli mamy jakieś publikacje w czasopismach, które są na jakiejś liście ministerstwa, to można dostać pół punkta i maksymalnie w sumie pięć punktów z tych różnych publikacji. Jak również jeżeli w przynajmniej trzy lata byliśmy zatrudnieni w jakiejś jednostce, która może przeprowadzić szkolenie specjalizacyjne, na przykład pracowaliśmy przez trzy lata w klinice nefrologii, jeszcze bez specjalizacji, a teraz chcemy specjalizację robić, no to wtedy też dostajemy pięć punktów w tym postępowaniu.
Natomiast tak zwany tryb pozarezydencki, czyli ta druga opcja robienia specjalizacji, to jest opcja dla lekarzy, którzy mają już jakąś specjalizację, bo nie można dwa razy robić rezydentury, tylko raz robicie rezydenturę, że to państwo płaci wam pensję, a potem już no po prostu macie to, ten tytuł specjalisty i kolejne każde specjalizacje to już musicie robić na własną rękę. No i w tym trybie pozarezydenckim to też różnie wygląda, że możecie się zatrudnić w danej jednostce, czy też pracować w jakiejś jednostce, a na przykład na robienie cząstkowych staży gdzieś tam dostawać ze swojego szpitala taki urlop szkoleniowy, no ale to wszystko już zależy i to musicie wtedy na własną rękę sobie poradzić, bo wtedy za to odbywanie stażu w różnych miejscach nikt wam nie płaci pieniędzy, czyli musicie sobie wymyślić, jak to wszystko połączyć, pracę już pewnie w jakimś miejscu, w jakimś oddziale, z dodatkowo jeżdżeniem, robieniem tych stażów, no i tu już jest trochę więcej kombinowania, ale no to już będziecie duzi, jak będziecie chcieli to robić. No oczywiście są osoby, które w trybie pozarezydenckim chcą od razu po skończeniu i po stażu. Są to osoby, które po prostu stać na to, żeby nie dostawać pieniędzy za robienie specjalizacji, a z drugiej strony no po prostu bardzo zależy im na danej dziedzinie. Jeżeli na przykład ktoś wie, że od zawsze chciał być, nie wiem, torakochirurgiem, dajmy na to, czyli chirurgiem zajmującym się klatką piersiową, no i nie dostał się, a jest miejsce w trybie pozarezydenckim, że może się dostać, no to idzie i po prostu można, to, to się tak mówi, że to wolontaryjnie robi, robi to, to tą specjalizację, tylko że nikt mu za to nie płaci. Tak jak Wam mówiłem, też specjalizacje trwają minimum cztery lata, maksymalnie pięć sześć. sześć lat trwają specjalizacje chirurgiczne, przeróżne specjalizacje chirurgiczne, bo można wybierać chirurgię ogólną, chirurgię plastyczną, chirurgię, torakochirurgię, kardiochirurgię, neurochirurgię. Tych chirurgii też jest mnóstwo, ale one trwają około sześciu lat. Tak samo sześć lat trwa anestezjologia i intensywna terapia. Jeżeli chodzi o wszystkie specjalizacje internistyczne, to można robić tak zwane moduły, chociaż na przykład w dużych miejscowościach, gdzie są jakieś kliniki, szpitale, często nie otwierają modułowych specjalizacji. Na przykład w ciągu pięciu lat, żeby zrobić nefrologię, albo w ciągu pięciu lat zrobić gastroenterologię, ale można też w ciągu pięciu lat po prostu zrobić specjalizację z chorób wewnętrznych, która jest dosyć szerszą specjalizacją. I w przypadku specjalizacji z chorób wewnętrznych pięcioletnią robicie trzy lata jakby pierwszy etap tej specjalizacji, a potem kolejne dwa, drugi ten etap. I tak samo w przypadku na przykład nefrologii modułowej macie trzy lata takiego modułu z chorób wewnętrznych, a potem dwa lata modułu stricte nefrologicznego, tak? I wtedy to tutaj jest moduł pięcio, pięcioletni, tylko tak jak mówiłem, często nie jest możliwe i też nie otwierane są w takich ilościach miejsca, żeby można było rezydenturę z jakiejś wymarzonej na przykład endokrynologii, która też jest podspecjalizacją internistyczną. Dlatego często ludzie decydują się na zrobienie pięciu lat interny i po tych pięciu latach interny, kiedy mamy już tytuł lekarza specjalisty, możemy jakąkolwiek inną podspecjalizację internistyczną zrobić w ciągu dwóch lat tylko. No bo jak moduł taki podstawowy pięcioletnia endokrynologia jest trzy lata interny i dwa lata endokrynów, tak, w ramach rezydentury, to jeżeli ktoś zrobi rezydenturę z chorób wewnętrznych pięcioletnią, no to jest super internistą, więc jakby ten moduł internistyczny jakby ma już z głowy, a musi zrobić tylko ten dwuletni fragment, ten endokrynologiczny, dajmy na to, tak? Czyli wtedy już w tym trybie pozarezydenckim, czyli tym niepłaconym za jeżdżenie na te staże, no chyba że się umówicie tak z pracodawcą, że na przykład szpitalowi bardzo zależy, żeby mieć specjalistę z danej dziedziny na oddziale, no i jesteście w stanie się dogadać, jak to wszystko robić, żeby i trochę tego stażu robić, i dalej na przykład dyżurować w tym, tej swojej jednostce macierzystej, ale no to wszystko zależy tak naprawdę od dogadania się. I są też te specjalizacje, które trwają trochę krócej. Taką specjalizacją bardzo popularną, która trwa dosyć krótko, bo trwa cztery lata, jest specjalizacja z medycyny rodzinnej, tak? I po specjalizacji z medycyny rodzinnej to jest lekarz, który pracuje w, w P O Z-cie tak zwanym, czyli no takiej przychodni ochrony zdrowia. Nie wiem, jak to się, nie wiem, zapomniałem, od czego ten skrót jest. Więc tak naprawdę możliwości jest bardzo dużo. Jeżeli sobie wpiszecie w Google lista specjalizacji lekarskich, coś takiego, to powinny Wam z jakichś stron okręgowych izb lekarskich wyskoczyć takie listy, gdzie są spisane wszystkie specjalizacje, ile te specjalizacje trwają, jakie są moduły w trakcie tych specjalizacji. A jeżeli jesteście ciekawi, jak wygląda konkretna specjalizacja, czyli w trakcie jej ile tygodni stażu robicie, na jakich oddziałach, to wpiszcie po prostu program specjalizacji takiej i takiej i powinny Wam się pliki, dokumenty wynajdywać z internetu, gdzie macie przedstawione dokładnie, jak wygląda program danej specjalizacji lekarskiej. I w momencie, kiedy już skończycie specjalizację, na koniec musicie napisać jeszcze państwo, zdać państwowy egzamin specjalizacyjny. Tam jest część pisemna, jak również część ustna i wtedy otrzymujecie tytuł lekarza specjalisty. Powiem Wam, że wybór specjalizacji to jest ciężka sytuacja, no bo musimy się zdecydować, że chcielibyśmy w czymś działać, coś robić przez kolejne x lat. W czasie studiów często ludzie już mają pojęcie, że na przykład chcieliby się zajmować bardziej specjalizacjami internistycznymi albo chcieliby bardziej iść w stronę chirurgii manualnych takich spraw. Na przykład ja w ogóle nie jestem manualny do jakiegoś stania, tam grzebania i jakby chirurgia mnie trochę odstręcza i zupełnie nie chciałbym tego robić, ale na pewno jest dużo osób, które bardzo chciałyby robić specjalizacje chirurgiczne, więc można już w trakcie studiów właśnie już się nastawiać mniej więcej na co, ale często jest tak, że praktycznie do samego końca skończenia studiów, jeszcze zanim pójdziemy na staż, czy nawet w trakcie stażu, Nie jesteśmy pewni, co byśmy chcieli robić, no i to jest dosyć duży problem, ale spokojnie, bo mamy czas. Jeżeli w trakcie studiów na trzecim, czwartym roku jeszcze nie wiecie, jaką specjalizację będziecie chcieli robić, nawet na piątym, szóstym, to się absolutnie nic nie dzieje, nie powinniście się denerwować, też nie powinniście się zamykać w wąskiej bańce i od pierwszego roku na przykład mówić, że będę neurochirurgiem, bo wszystko może się zmienić, tak? Wy też poznajecie różne oddziały, różnych specyfikę pacjentów, jak ta praca wygląda, bo czym innym jest naoglądanie się doktora House'a, a czym innym jest faktycznie zobaczenie, jak wygląda praca na danym oddziale i w danym szpitalu. I to w pewien sposób weryfikuje to, jakie wy macie nastawienie i czego wy chcecie od, od, no tutaj od, od swojej pracy, tak, w przyszłości, którą będziemy naprawdę wykonywać dosyć długo. W moim wypadku cały czas jeszcze zastanawiam się, co mam robić, bo jeżeli chodzi o specjalizację taką internistyczną, która jakby bardzo mocno się zakorzeniła w takim trybie modułowym, to jest specjalizacja z kardiologii, gdzie faktycznie jest te trzy lata interny, dwa lata kardio, jako, jako jednolita kardio, ale często jest tak, że duża część innych internistycznych specjalizacji to jednak dosyć trudno jest się dostać i tych miejsc jest mało, więc trzeba raczej pomyśleć o tym trybie pięć lat interny i potem sobie dorobić dwa lata jakąś tą inną specjalizację. Ja w tym momencie bardzo się waham pomiędzy jednolitą kardiologią, chociaż nie wiem, na ile tymi sercami jestem zainteresowany, a po prostu chorobami wewnętrznymi, bo tak się mówi, że właśnie choroby wewnętrzne to są specki dla kujonów, którzy jakby nie potrafią, że tak powiem, z wiedzą się rozstać i na przykład skupić się tylko na jednej rzeczy, tylko jednak lubią doczytywać, doszukiwać i, i jednak interna wymaga ogromnej, ogromnego zakresu wiedzy. To wcale nie jest gorsze od, nie wiem, chirurga, który świetnie coś tam operuje, ale no, że jednak to jest bardzo rozległa specjalizacja o ogromnej ilości tak naprawdę wiedzy, no i potem jeszcze to dodatkowe jakieś robić, więc ja mam plan albo cardio, a z drugiej strony w sumie trochę myślę o tym, żeby właśnie zrobić pięcioletnią internę, ponieważ tą pięcioletnią internę bez problemu, tą specjalizację będę mógł robić w szpitalu we Włocławku na przykład, bo mogę tam zrobić staż i też potem mogę robić tam rezydenturę z chorób wewnętrznych i raczej nie ma najmniejszego problemu, żebym dostał się właśnie do tego szpitala na, na, na internę. No a później będę myślał o jakiejś podspecjalizacji lekarskiej, może nefrologii, zobaczymy, no to też wszystko będzie zależało, jak tam ta praca w szpitalu będzie wyglądała, też w trakcie mojej pracy, jakby jakie, jaka działka, jakie rzeczy staną się takim moim konikiem, czymś, co tak naprawdę bardzo mnie zainteresuje, więc tak naprawdę wszystko jeszcze jest otwarte i zależy, więc spokojnie, mam nadzieję, że ten film pozwolił Wam troszeczkę jakby poczuć, z czym to wszystko gra, nie? Bo Bo tak naprawdę no, to nie jest takie oczywiste, tak? Jakby na przykład babcie, które się was pytają co tydzień, wy jesteście na drugim roku, a babcia się pyta, to co, jaką robisz specjalizację? No to jest pewna presja, żeby się określać, kim ty chcesz być, a tak naprawdę presją na początku studiów czy w trakcie powinna być presja, żeby jak najlepiej je skończyć i żeby je w końcu skończyć i żeby w końcu móc już działać, robić, pracować. Ja na przykład już w takim letargu takiego ciągłego studiowania już jestem mega zmęczony, już się nie mogę na, niesamowicie doczekać stażu, kiedy w końcu będzie odpowiedzialność, praca, działanie i nie podpieranie ścian, tylko po prostu zapierdziel. Na sam koniec chciałem jeszcze wspomnieć o konkursie. Jest to super konkurs, który współorganizuję ze sklepem medycznym, który sprzedaje książki i ubrania medyczne i nie tylko, na Medycynę Shop, i razem z tym sklepem organizujemy konkurs. I jeżeli wejdziecie na Instagrama mojego, bo zaraz będę udostępniał post konkursowy, lub znajdziecie Instagram na Medycynę Shop, znajdziecie tam post konkursowy. W konkursowym poście należy w komentarzu napisać, jaką specjalizację chcielibyście robić jak i dlaczego chcielibyście robić akurat tą specjalizację. Najbardziej ciekawe, fajne, pomysłowe właśnie komentarze nagrodzimy. Za pierwsze miejsce jest do wygrania zestaw do nauki szycia chirurgicznego od firmy Dobry Szef. Natomiast na, na, za drugie miejsce jest właśnie książka do nauki podstaw właśnie szycia chirurgicznego. Więc zapraszam Was do tego konkursu. Wchodźcie na mojego Instagrama, znajdziecie jako Brodata Medycyna lub na Medycynę Shop. Tam jest też regulamin, co trzeba zrobić, bo tam trzeba coś polajkować, coś udostępnić, zaszerować, żeby to wszystko działało. No i przede wszystkim napisać komentarz i napisać, jaką specjalizację chcielibyście robić i dlaczego. I nie wiem, tam do któregoś dnia, chyba do piętnastego lutego będą wybrane ostateczne nagrody, znaczy osoby, które wygrały, i wszystkim Wam trzymam kciuki i powodzenia w tym konkursie i powodzenia w ogóle w życiu i zastanawianiu się, myśleniu, co ja mam ze sobą zrobić na tych studiach, albo marzenia jeszcze, jeżeli na te studia jeszcze nie poszliście, albo dopiero je zaczynacie, więc chciałbym Was uspokoić, że nie musicie na pierwszym roku wiedzieć, co będziecie robić i jakim lekarzem specjalistą będziecie, a z drugiej strony bądźcie świadomi tego, że to jest jeszcze długotrwały proces i absolutnie nie ma się czym stresować i denerwować. W tym odcinku Kawy Ciastek Medycyny to już wszystko. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w jakimś kolejnym odcinku.